Witajcie moi drodzy. Krótkie ogłoszenie parafialne. Właśnie utworzyłam playlisty dla tych z Was, którzy będą chcieli odsłuchiwać moich audycji, na przykład podczas prac domowych, czy leżąc w wannie, odpoczywając, czy podczas jazdy samochodem. Będziecie mogli wejść na te playlisty i odsłuchać sobie odcinków lub części odcinków albo tematycznie, albo możecie sobie odsłuchać wszystkich filmów po kolei, które w ogóle będę udostępniała na kanał. Zobaczcie, w playlistach czasem będą się pojawiać nowe, ale myślę, że tak będzie Wam też dużo łatwiej, ponieważ nie trzeba będzie włączać każdego odcinka z osobna, tylko jeżeli ktoś będzie chciał, to po prostu po kolei obejrzy sobie, co tam dla niego jest ważne, czy aktualne, czy co być może chciałby, z czym chciałby się zapoznać lub coś odświeżyć. Wpadłam na taki pomysł, ażeby jednak umieścić pojedyncze odcinki w playlistach, które będziecie mogli sobie odsłuchiwać w miarę potrzeb. Myślę, że ułatwi Wam to odsłuch i będzie o wiele bardziej praktyczne, a z kolei dla mnie będzie to umożliwiać, ażeby podczas powstawania kolejnych odcinków, precyzowania na przykład jakichś tematów lub dopracowywania ich, jeżeli będę chciała podać Wam dodatkowe informacje, to będę mogła te filmiki również dołączyć do tych poszczególnych playlist odnośnie konkretnego tematu. Myślę, że to jest całkiem fajny pomysł i będzie Wam się łatwiej korzystać, będziecie mogli sobie odsłuchiwać albo na słuchawkach, albo po prostu puszczając jak z płyty jeden odcinek po drugim, na przykład sprzątając mieszkanie i tak dalej. Poza tym chciałam poinformować, być może niektórzy z Was sami zauważyli już, ale jeżeli jeszcze nie, to chciałam poinformować Was, że zrobiłam troszeczkę porządku na shortach. Uporządkowałam filmiki pod względem tematycznym, oznaczając je tym samym kolorem, ponieważ wcześniej rzucałam tak spontanicznie, nazywając tytuły i oznakowując shorty. Uznałam jednak, że sensowniej będzie i również wygodniej Wam odnajdywać poszczególne wątki, jeżeli będą one zawsze w tym samym kolorze. Także zobaczcie sobie na shorty. Jest to już wszystko uporządkowane i każda sentencja tematyczna ma swój kolor, nawet jeżeli występuje w kilku odcinkach. Życzę wszystkim miłego weekendu i zapraszam do odsłuchu. Pozdrawiam serdecznie.